Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj wracamy z tematem Britney.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all. I can't.
Nie jest to już żadnym gorącym newsem, że Britney i Sam się zaręczyli. Britney podzieliła się tą wiadomością na Instagramie w serii zdjęć, pokazując pierścionek oraz w takim mini wideo, które wydawało się dla ludzi troszkę dziwne. No ale do tego przejdziemy innym razem. Sam również wstawił na swojego Instagrama zdjęcie, gdzie oznajmia wszystkim, że są zaręczeni, no i jest to niesamowicie szczęśliwy czas dla Britney i Sama. Oczywiście też pojawiło się wiele pytań typu, czy on robi to dla pieniędzy, ponieważ Britney już powoli odzyskuje swoją wolność i swoją, swoje pieniądze i czy on robi to dlatego, że chce ją wykorzystać, czy jest to prawdziwa miłość i robi to dlatego, że w końcu będzie jej wolno mieć męża oraz posiadać więcej dzieci, jeżeli tak by chciała. Ale myślę, że w kolejnym filmie o tym sobie porozmawiamy, ponieważ e, niedługo pojawi się film właśnie o Samie, kim on jest i o tym, jak e, popełnił ogromną gafę, tak się mówi, ponieważ już zanim się oświadczył, dał znać wszystkim na Instagramie, że to zrobi, więc o tym w innym filmie. Nie ma sensu, żebym wam mówiła, jakie, jaki to jest news, że Britney się zaręczyła, ponieważ miało to już miejsce parę dni temu. Jednak dzisiaj chcę porozmawiać o tym, że Britney zdeaktywowała swojego Instagrama. Bardzo dziwna sytuacja, słuchajcie, ponieważ po tym, jak Britney wstawiła zdjęcia, mówiąc, że jest teraz narzeczoną i jest taka szczęśliwa, zaczęła wstawiać bardzo dużo postów. I te jej posty na Instagramie już od dłuższego czasu były dosyć takie, no czy ja wiem, czy podejrzane, no wzbudzały mieszane uczucia. Pojawiały się zdjęcia topless, gdzie zakrywała tylko sutki, które wzbudzały, no dziwną mieszankę uczuć w osobach, które obserwują Britney, ponieważ z jednej strony cieszymy się wszyscy, że jest ona coraz bardziej wolna, może robić co chce, a z drugiej, czy nie będzie to przypadkiem działało negatywnie w stosunku do jej całej sprawy sądowej? Nie wiemy. Zaczęła wstawiać też zdjęcia swoich pośladków, będąc z nich dumna i pokazując je całemu światu. Też wzbudziło, no jak się domyślacie, bardzo podobne odczucia, jeżeli chodzi o obserwujących. Wstawiła też zdjęcie swojego narzeczonego z podpisem: nie mogę nawet opisać, w jakim szoku jestem. Mimo iż sam powinien zrobić to już dużo wcześniej, było warto czekać. Tak, świecie, ten piękny mężczyzna jest mój. Jestem niesamowicie błogosławiona, więc widać, że Britney jest bardzo zakochana. E, trzymamy tylko kciuki, żeby te same uczucia płynęły ze strony Sama, żeby, to, żeby, te, żeby te wszystkie teorie spiskowe się nie potwierdziły, że współpracuje on z ojcem Britney i tutaj wszystko chodzi o kasę. Oby tak nie było. Jak na Britney przystało, wstawiała też zdjęcia typu takie zdjęcie kobiety i lwa z podpisem, czy nie jesteście czasami ciekawi, jaką konwersację ta dwójka by prowadziła, więc to są takie dziwne posty, które czy wstawia ona to, bo tak po prostu przyszło jej do głowy, czy są to jakieś ukryte wiadomości? No w przypadku Britney <laughs> nigdy nie wiadomo tak naprawdę. Jedne z ostatnich zdjęć oraz ostatni filmik, który wstawiła, ukazywał nową fryzurę Britney. Na zdjęciach z zaręczyn widzimy, że Britney ma swoje oczywiście długie blond włosy, a spod spodu widzimy trochę czerwieni. No i słuchajcie, Britney stwierdziła, że zmienia swój image i pod jednym ze zdjęć pokazujących właśnie jej nową, krótszą fryzurę napisała: po moim ostatnim zdjęciu ukazujących mój tyłek zainspirowałam się. Zdecydowałam, że ścinam swoje włosy i farbuję je na czerwono. I teraz czuję się jak nowonarodzona kobieta. Zrobiłam sobie smoothie, poszłam do mojego ogrodu, włączyłam muzykę Prince'a i zrelaksowałam się. A później związałam włosy w kucyka, co sprawiło, że wyglądałam jak Pebbles z Flintstonów i zaczęłam robić pranie. Ale naprawdę, robienie prania to jest jedna z moich ulubionych rzeczy, tym bardziej, gdy jest to słoneczne popołudnie. Wydaje mi się, że każda kobieta w sekrecie uwielbia robić pranie. I muszę być tutaj z wami szczera. Od kiedy mam przerwę od mojej pracy, zauważyłam, że te drobne rzeczy w życiu to są te rzeczy, za którymi najbardziej tęsknię. Z drugiej strony nie jestem zadowolona, że paparazzi robią zdjęcia, na których wyglądam, jakbym miała podwójny podbródek, kiedy prowadzę swój samochód. No i tutaj dalej przeklina na nich. No ale to jest Hollywood i tak jak Madonna mówi, jak cię może to zranić, jeżeli wygląda to dobrze. Czy pamiętacie tę piosenkę, którą śpiewałam z nią na V M As? W swojej karierze widziałam dużo zdjęć, które mnie zawstydzały i te, które sprawiały, że byłam smutna. Jednak najgorszy to jest sarkazm i ludzie, którzy mówią tak okropne rzeczy. No cóż, staram się na to patrzeć z dystansem i, powie- i uwierzcie mi, naprawdę dobrze mi idzie. Mój dom jest czyściutki, mam ciasto w piekarniku, a później będę oglądała Zmierzch. Oczywiście po tym, jak złożę moje pranie. Jej posty są zawsze troszkę dziwne, chaotyczne, mamy bardzo dużo informacji. Na pewno daje to ludziom dużo do gadania, bo i, i też nie dziwię się, że przez bardzo długi czas ludzie myśleli, że to nie ona pisze te rzeczy na Instagramie. I ostatnim postem był zrzut ekranu pewnego artykułu w internecie, który bardzo dużo mówił właśnie o Hollywood, wykorzystywaniu młodych osób. No i tutaj właśnie nastąpiła ta dziwna sytuacja, że osiem minut po tym, jak Britney wstawiła tego posta, wszystko z jej Instagrama po prostu zniknęło. Pod zrzutem ekranu Britney napisała: muszę pokazać wam ten cały artykuł. Dorastając w świecie, w którym wszystko, co robiłam, było zawsze kontrolowane przez kogoś innego, mam nadzieję, że ta wiadomość dotrze do jak największej liczby osób, które też są manipulowane przez system. Nie, nie jesteście sami i nie, nie jesteście nienormalni. Ludzie muszą to usłyszeć, zanim będzie za późno i za późno jest dużymi literami napisane. Czekałam trzynaście lat, aby być w końcu wolna. I znów hashtag Free Britney, jesteście niesamowici. Kocham was i błogosławię. Wiele osób się wystraszyło, ponieważ ostatni post o tym, jak Britney podkreśla, aby nie było za późno, oby nie było za późno i później wszystko nagle znika z jej Instagrama. Gdy wchodzicie na Instagrama, na aplikację na telefonie, widać, że jest to konto, jednak nic tam nie ma, ale na komputerze po prostu wygląda, jakby jej konto już nie istniało. Ono prawdopodobnie zostało zdeaktywowane, czyli to wszystko gdzieś tam wisi. Jak ona kliknie aktywuj od nowa, no to wszystko się znowu pojawi, więc to nie jest tak, że wszystko zostało skasowane. Jest bardzo dużo przypuszczeń na temat tego, co się stało. Ludzie przypuszczali, że to prawnicy powiedzieli, kurczę, Britney, przesadziłaś, te wszystkie zdjęcia, opisy, kasuj to. Jest przypuszczenie, że Sama podjęła taką decyzję, aby wszystko na pewien czas schować. Jest też przypuszczenie, że to jej ojciec szantażował ją, ponieważ pamiętajmy, że mimo że wszystko idzie w dobrą stronę, nie, nie jest to jeszcze koniec i legalnie Britney nie jest jeszcze wolna. Jednak Britney lub ktoś z jej teamu napisała na Twitterze, żebyśmy się nie martwili, robi sobie ona po prostu przerwę, aby celebrować swoje zaręczyny. Ludzie zaczynają łączyć te kropeczki, że e, zaręczyny, pokazywanie bardziej swojego ciała, nowa fryzura, nagle skasowanie wszystkiego, że może to jest po prostu moment, w którym ona chce wrócić na nowo, wiecie, odzyskuje swoje prawa w końcu, odzyskuje pieniądze, odzyskuje władzę nad karierą, nad wszystkim. Jej marzenia się spełniają, będzie miała męża, prawdopodobnie dzieci, jeżeli będzie chciała i że po prostu może to jest taki jeden duży reset dla niej, żeby na razie to wszystko zdeaktywować, od, wiecie, odciąć się od negatywności, która panuje w internecie, podziękować wszystkim z Free Britney i po prostu na razie sobie odpocząć. Jest to bardzo możliwe. Bardzo możliwe, że ktoś z jej prawników po prostu jej poradził, żeby się odsunęła od tego wszystkiego. No tego tak naprawdę nie wiemy i po prostu musimy teraz czekać. Bardzo dużo fanów Britney jednak jest nieprzekonanych do tego, że to była jej decyzja, ponieważ ostatnio Britney bardzo dużo wstawia na Instagrama, pojawiła się nawet na Instastory, pokazując swoją sukienkę i było to miejsce, w którym naprawdę mogła pokazać swoim fanom, że hej, wszystko ze mną okej, odzyskuję swoje życie i w ogóle środkowy palec tym, którym się to nie podoba, ponieważ Britney w swoich postach często przeklina i nazywa ludzi różnymi słowami, więc mówi dosłownie to, co ma na myśli. Oczywiście biorąc pod uwagę, że zakładamy, że ona pisze te posty i wstawia te zdjęcia sama na te swoje konto, więc ludzie troszkę się wystraszyli, że hej, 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 była ona z nami tak otwarta i nagle w koniec? Nic? Już? Tyle? Co dalej? Możemy tylko wierzyć w to, że faktycznie Britney sama podjęła tę decyzję. Pojawiło się też założenie, że to Instagram zdjął jej konto za te właśnie roznegliżowane zdjęcia, ale ludzie pracujący dla Instagrama powiedzieli, hej, to nie my skasowaliśmy jej profil, więc bardziej tutaj wygląda na to, że faktycznie Britney zdeaktywowała go tymczasowo. No nam nie pozostaje już nic innego niż po prostu czekać i mieć nadzieję, że ten post na Twitterze, hej kochani, dziękuję, że się martwicie, ale wszystko jest okej, jest prawdziwy i że chce ona po prostu na chwilkę sobie odpocząć. No ale wiadomo, że jak zdeaktywuje Instagrama, to też wiecie, nie korci, żeby wejść, żeby zobaczyć nowe komentarze, bo nikt nie komentuje, bo jest to wszystko zdeaktywowane, więc no ma to jakiś tam sens, jednak było to bardzo szybkie, biorąc pod uwagę, że wstawiła ten post o tym, jak ludzie są wykorzystywani w tym biznesie i jak ona trzynaście lat walczy o swoje prawa i nagle, wiecie, wszystko zostało zakasowane, schowane. No jest to podejrzane, jednak po prostu trzymajmy kciuki i wierzmy w to, że było to zrobione przez nią i po prostu, że wróci ona już jako nowa, wolna, legalnie kobieta, zaręczona, szczęśliwa, żyjąca po prostu najlepszą wersją życia, jaką tylko mogłaby sobie wymarzyć. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Lecę nagrywać film o jej narzeczonym, ponieważ to będzie, wydaje mi się, dosyć ciekawy film. Zapraszam oczywiście do dyskusji w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all. I Can I hide it anymore?